Cześć, jestem Michał. Jeśli mieszkacie za granicą i zastanawiacie się, jak przelewać pieniądze do Polski, to zaraz pokażę Wam sposób na to, jak zrobić to tanio i szybko. Sam od kilku lat mieszkam w Londynie i regularnie wysyłam pieniądze do Polski. Wcześniej korzystałem z usług wielu innych firm, ale od jakiegoś czasu odkryłem serwis TransferGo, dzięki któremu mogę to zrobić dużo szybciej i taniej. Według mnie jest to jeden z lepszych serwisów tego typu, który oferuje przelewy do Polski. Za chwilę pokażę Wam, jak skorzystać z serwisu i dokonać przelewu. Aby wykonać przelew za pomocą firmy TransferGo, najpierw należy wejść na ich stronę. Po wejściu należy się zarejestrować, jeśli ktoś nie ma jeszcze konta. Rejestracja odbywa się bardzo szybko, można to zrobić na dwa sposoby, za pomocą konta Google albo podając swój e-mail adres. Ja to zrobię, podając swój e-mail adres. Gdy to zrobimy, zostajemy przeniesieni następnie do panelu użytkownika, skąd możemy już dokonać przelewu. Aby to zrobić, musimy najpierw podać kwotę, którą chcemy wysłać. Dla tego przykładu na przykład wyślemy 300 funtów. Następnie należy kliknąć przycisk dalej. Zostajemy wtedy przeniesieni na kolejną stronę, gdzie musimy podać wszystkie nasze dane do wysłania przelewu. Ja to teraz zrobię bardzo szybko. Po wpisaniu tych danych możemy już przejść dalej. Następnie należy podać dane odbiorcy, gdzie mają zostać wysłane pieniądze. Po wpisaniu wszystkich danych należy jeszcze raz wszystko potwierdzić, klikając w ten zielony guzik. I następnie jesteśmy przenoszeni już do strony, gdzie należy dokonać wpłaty. Po wpisaniu danych można już nacisnąć ten zielony guzik, wpłacić kwotę i nasze pieniądze powinny znaleźć się na koncie odbiorcy w ciągu 24 godzin, bardzo często nawet już tego samego dnia roboczego.